Witam Krzychu w kolejnym odcinku <laughs> Kibice na wyjeździe. Tym razem nie jestem sam, jest ze mną również moja asystentka, którą widzisz w tle, ale która już od razu zapowiedziała, że nie chce być kojarzona z tym miejscem, ani z tym stadionem i w sumie się jej nie dziwię. Bo Krzychu, nie jest to ani F C Porto, ani Sporting Lizbona, ani Benfica. To jest klub, który swój najwię-, swoją największą porażkę może, może uznać za największy sukces, bo dwadzieścia lat temu, coś plus minus koło tego, po degradacji do najniższej ligi w Portugalii ever, już niżej się nie dało, problemy finansowe to spowodowały. I po tej degradacji rok po kroku, rok po roku awansowali i aż doszli do pierwszej ligi portugalskiej. No już wyżej się w Portugalii nie da, ale niestety pech ich znowu dopadł. I w tym roku zabrakło im dosłownie trzech punktów, aby w tej lidze pozostać, więc w następnym sezonie będą grać w drugiej lidze. A mowa o S C Farense. I szczerze powiedziawszy, gdyby nie to, że jestem w Portugalii, w tym miejscu, to bym o takim klubie nigdy nie słyszał, ale co ci będę dalej pierdolił? Zapraszam na tournée dookoła stadionu. Logo przynajmniej, no, no robi robotę, ładnie wygląda. Tuż obok, tuż obok loga lwa lwy, stąd też ich, ich ksywa. Już nie pamiętam, jak się dokładnie ta, jaką tą ksywkę swoją mają, ale jest to coś z lwami. Chyba dzikie lwy, czy coś takiego. Na sam stadion. No widzisz, tutaj jest jedno z wejść na stadion. No nie wygląda porywająco, no nie wygląda jak na razie, no. Zobaczymy, co będzie dalej. No, zaraz dookoła bloki, samochody, parkingi. No tak ci powiem, kurde, no bida, bida. Jakie, jakie miasto, taki stadion. No, stadion, stadion wygląda słabo, miasto wygląda jeszcze słabiej, jak mam być szczery. Ale coś tutaj jakieś przynajmniej trybuny, trybuny widać, no. Trybuny niekryte. Kasa biletowa również nie robi tutaj jakiegoś większego wrażenia. Jedno okienko jest tylko dwa razy większe niż litrowa butelka z wodą. Sam, sam widzisz, jak to wygląda, no. Tutaj komentarz jest zupełnie całkowicie zbędny.
Graffiti nie mające zupełnie nic wspólnego z tym klubem. Z tej strony wejście do sklepu. To jest kolejna ściana, która się prezentuje już nieco bardziej modern style, ale udało nam się załapać na chuliganów w Farense. No to jest coś niebywałego. Tego mi się nie udało jeszcze pokazać że na żadnym innym stadionie. Official Hooligans S C Farense. Nuda, nuda i nic się nie dzieje. No, idziemy dalej. Została jeszcze jedna ściana do opierdolenia. Zobaczymy, co, co przyniesie kolejna ściana. Ciąg dalszy syfu. I to dosłownie pół metra od stadionu. Ktoś zakupy chyba zostawił. Straszne. To jest chyba jeden z najgorszych stadionów. Jeden z najgorszych stadionów, na jakim, obok którego było dane mi łazić. Chcesz coś powiedzieć, Żaneta? Nie chcesz? Nic dodać, nic ująć, no właśnie. Ale nic, zbliżamy się do tej ostatniej wspomnianej ściany. I, i pora na podsumowanie. Uff, bardziej to wygląda jak jakiś magazyn. O, są bramki zapasowe. I o dziwo, może i kawałek murawy ujrzymy. No ujrzymy, ujrzymy. Muszę jakoś wskoczyć na to ogrodzenie. No nie no, ta murawa to też wygląda tragicznie. Rany boskie, nie widać tego w obiektywie. Straszny stadion ze straszną murawą, jeszcze w straszniejszym mieście. I tym po prostu zakończę ten film. Miejmy nadzieję, że następny będzie nieco milszy dla oka. Także to by było na tyle. Żegnam się z Tobą, Krzychu. I zapraszam już wkrótce do kolejnego odcinka Kibice na wyjeździe. Miejmy nadzieję, jak wspomniałem wcześniej, będzie nieco milej dla oka. Nie no, jest, jednak z tej strony jest jakieś chociaż jedno wejście, które, które jako tako się prezentuje. A tutaj zaraz mamy drogę. Ogólnie chujnia z grzybnią, tak jak mówiłem wcześniej, ale, ale, ale no. Ta ściana nie jest taka zła. O, a tam chyba jakieś trofea klubowe.
Ostatnie ujęcie na ten obskurny, co by nie mówić, stadion. O, jeszcze załapały jakieś busiki klubowe. Także Krzychu, no cóż ci powiem, to by było na tyle. Już wkrótce zapraszam do kolejnego, nie, no już teraz zapraszam do kolejnego odcinka, tylko nie wiadomo, kiedy się pojawi. I miejmy nadzieję, że kolejny stadion, na który wiatr nie zawieje, będzie nieco przyjemniejszy dla oka niż ten w tyle, bo powiem ci tylko tyle. Bój się Boga, co to był za stadion? Matko Bosko. Jakie miasto, taki stadion. Syf, kiła, mogiła. Nie polecam. O, ale jeszcze coś ci pokażę. I te, czegoś takiego właśnie mi zabrakło na stadionie. Szkoda, że tylko jeden taki motyw i szkoda, że nie na stadionie, jakieś pięćdziesiąt metrów od niego. Także po raz ostatni ujęcie na niepiękny stadion i do zobaczenia w następnym odcinku Kibice na wyjeździe.